Przyczyny są różne, ale oczywiście im, im, im bardziej oddalona instytucja, tym mniej działa na wyobraźnię i mniejsze emocje są e, związane z, z wyborami. No, stąd e, taka nasza akcja, żeby pokazać, że e, wstąpiliśmy do Unii, no teraz będzie piętnaście lat, pierwszego maja i e, no, jesteśmy pełnoprawnym członkiem, ale że w związku z tym e, Unia jest wszędzie, prawda? No, to nie tylko jest instytucje brukselskie, ale poprzez chociażby środki finansowe, które mobilizują samorządy, bo to nie jest kwestia tylko i wyłącznie e, pieniędzy, bo trzeba mieć wyobraźnię również, prawda? I samorząd musi kreować projekty, sięgać po te pieniądze w sposób konkurencyjny do innych projektów. No i potem efekt tego jest taki, że widzimy po prostu te realizacje w, no, w całej Polsce. Dlatego to hasło o tym, że głosuję, bo wiem, że Unia jest tutaj, prawda? Ja akurat pracowałem w Komisji Legislacyjnej, bo w Parlamencie Europejskim są komisje, które są opiniodawcze, takie jak chociażby Komisja Spraw Zagranicznych, prawda, czy petycji, czy do spraw równości płci, do spraw kobiet. Natomiast komisja, ja byłem wiceprzewodniczącym Komisji Ochrony Środowiska, Zdrowia Publicznego, Bezpieczeństwa Żywności. No to jest kompetencje w Unii Europejskiej bezpośrednie. Tam powstają legislacje, które potem oddziaływują na mieszkańców, na obywateli. Krótko rzecz biorąc, stoimy przed perspektywą wyborczą, w której trzeba będzie potwierdzić naszą wolę udziału w Unii Europejskiej. Dlatego zachęcam do tych wyborów. Moje ugrupowanie, Koalicja Europejska, chce <clears throat> potwierdzić jakby naszą obecność, wolę bycia w Unii, bycia ważnym graczem, szczególnie po odejściu czy odchodzeniu Wielkiej Brytanii. Najwyższe, najbliższe lata to e, będą trudne, również dla krajów środkowej i wschodniej Europy i dla Polski, dlatego że obecnie proponowany budżet na najbliższe siedem lat jest niekorzystny dla, no, dla Polski. Budżet dotyczący Funduszy Spójności. Komisja Europejska zaproponowała budżet, który zmniejsza o dwadzieścia miliardów środki euro, środki dla Polski. Przyjmuje się inne kryteria. Budżet obecnie proponowany jest budżetem reagowania na kwestie migracyjne, bezrobocia wśród młodzieży. Odchodzi się od kryterium finansowania tych regionów, które są najbiedniejsze. Chcemy to no, zmienić. Ten budżet będzie głosowany na jesieni tego roku, już po wyborach. No i to jest jedna rzecz, która jest ważna dla Polski. Również Unia Europejska to jest gra interesów. Bogate kraje zachodniej Europy ograniczają, próbują ograniczyć konkurencyjność. Przykładem tego jest dyrektywa dotycząca transportu, gdzie Polska jest potęgą transportową tej spedycji międzynarodowej. Obecnie proponowana dyrektywa w znacznym stopniu wpłynie na osłabienie Polski na tym rynku poprzez regulacje, które są protekcjonistyczne, jakby odchodzą od ducha wolnego rynku. Ta dyrektywa będzie ostatecznie również przyjmowana na jesieni tego roku. No to są przykłady tego, że warto po prostu wysłać do Parlamentu Europejskiego ekipę, która <clears throat> będzie z jednej strony reprezentować Polskę i polskie interesy w całej Unii Europejskiej, a również będzie mieć świadomość tego, jak ważna jest polityka europejska na całą skalę dwudziestu siedmiu państw. Po prostu trzeba umieć się poruszać w tym parlamencie, między innymi dlatego, że tam nikt nie ma większości. W związku z czym wszystko trzeba koalicyjnie negocjować, szukać sojuszników do poszczególnych rozwiązań prawnych, tak aby one były najkorzystniejsze. To tyle. Ja jeszcze może na koniec powiem, że przez te parę miesięcy, które byłem w, teraz w Parlamencie Europejskim, po zastąpieniu e, posła Wenty, zajmowałem się budżetem dla kultury. Kreatywna Europa to jest około trzech miliardów euro skierowana na współpracę międzynarodową twórców, instytucji kultury. To będą środki do y, dyspozycji no, wszystkich tych, którzy mają pomysł na to, jak realizować wspólne międzynarodowe przedsięwzięcia. W każdym kraju jest, będzie, jest punkt konsultacyjny przy Ministerstwie Kultury, który będzie wspierał i pomagał w tworzeniu tych projektów.
Ja zrobię zdjęcie. Za. Za.